Hej, ty z trąbką. Nie musisz iść rano do pracy? Zostaw go, Paco. Dzień w dzień z tą cholerną trąbką. Jest 5:30 rano.
Aquí estamos, boss.
Dojechaliśmy, boss.
Señor viajecito.
Niezła podróż.
Y el equipo, Smiley.
Todo en orden, boss.
Jest cały sprzęt, Smiley?
Está toda la artillería.
Wszystko w porządku. Cała artyleria, kołki, lance, rewolwery i karabiny.
Escopetas, lanza, estacas. Las pistolas y el rifle de Sharpie.
Ok, ahora vigilar las cajas que vengan de Das.
Uważajcie na skrzynki, które przyjadą z Dorfu.
¿Ah?
¡De Düsseldorf!
Skąd? Z Düsseldorfu.
Düsseldorf. Sí, unas cajas para usted.
Skrzynki dla pana.
Tráigalas enseguida.
Proszę natychmiast przywieźć.
Al momento. <laughs>